W Sejmie znów zawrzało. Krzysztof Bosak ujawnił przerażające fakty o ekipie Donalda Tuska i obecnym rządzie. Mówił z mównicy, opanowany, ale z każdym zdaniem coraz mocniej punktował władzę. Nie mówił ogólnikami, nie rzucał haseł. Zadał konkretne pytania, na które rządzący nie potrafili odpowiedzieć. To był zimny prysznic dla rządu, który do tej pory czuł się bezpiecznie w swojej bańce propagandy. Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ pomoże mi to w rozwoju mojego kanału.
Do przedstawicieli rządu. Po pierwsze, panie ministrze, czy możemy liczyć na to, że z rządu otrzymamy jako parlamentarzyści raport o skali pomocy udzielonej Ukrainie i Ukraińcom? Taki raport przydałby się, skoro już środki i zasoby z państwa polskiego wyszły. Dobrze, żebyśmy po pierwsze w ramach transparentności w demokracji jako parlamentarzyści wiedzieli, jaka jest skala tej pomocy. Poprzedni rząd wstydził się tego, ile przekazał środków i zasobów państwa polskiego dla państwa sąsiedniego. My byśmy chcieli to po pierwsze wiedzieć, po drugie chcielibyśmy móc posługiwać się tymi informacjami na forum międzynarodowym. W tej chwili nawet prezydent, publikując informacje na swojej stronie, posługiwał się danymi szacunkowymi. Także tu w debacie przede mną posłowie zabierający głos, jak poseł Jaskulski, posługiwali się danymi szacunkowymi. To nie są twarde dane ujawnione przez państwo polskie. Dlatego apeluję o to, żeby rząd takie dane podał do wiadomości publicznej. To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaka jest racjonalność za tym, żeby stosować osobny system gospodarowania przywilejami czy wszelkiego rodzaju pomocą społeczną dla cudzoziemców, a zupełnie inny system dla cudzoziemców z paszportami ukraińskimi? Przecież to stwarza na państwie polskim obowiązek posiadania dwóch systemów kontrolnych. Ponadto te przepisy specjalne wobec ludzi z paszportami ukraińskimi, mówię ludzi z paszportami ukraińskimi, bo nie chodzi o narodowość, wbrew pozorom paszportami ukraińskimi posługują się nie tylko Ukraińcy, ale także Rosjanie, Gruzini i wiele innych narodowości. Jaka racjonalność jest za tym, żebyśmy tworzyli osobny system dla paszportów ukraińskich, osobny dla reszty świata oraz co z konsekwencjami dla całego systemu prawnego? Zwracam uwagę, że na przykład przywileje z tej ustawy skutkują dla handlu bronią w Polsce, co wydaje się nie było intencją ustawodawcy i pomoc uchodźcom a handel bronią to dwie różne rzeczy. Natomiast jeżeli wprowadza się ludność obcą z obcymi paszportami w te same prawa, które mają obywatele danego państwa, to rodzi to niezliczoną ilość konsekwencji prawnych, których moim zdaniem rząd PiS-u, uchwalając te przepisy przy poparciu pozostałych partii poza Konfederacją, nigdy nie przewidywał. Dlatego wydaje mi się, że racją stanu państwa polskiego jest jak najszybciej przejść do normalnego sposobu wsparcia i prowadzenia polityki wobec cudzoziemców, a nie przedłużania tych nieszczęsnych specustaw, których konsekwencje prawne nigdy nie zostały w tej Izbie ani w pełni przedyskutowane, ani przemyślane, ani zrozumiane. Dziękuję bardzo. Przedstawiciele Naczelnej Rady Lekarskiej alarmują, że mamy do czynienia z turystyką medyczną na dużą skalę. Wiemy, że w tym roku zabrakło pieniędzy na finansowanie świadczeń zdrowotnych dla Polaków. Zamykane są kolejne oddziały szpitalne. Mam pytanie, dlaczego Rząd nie zamierza ograniczyć wykonywania większości świadczeń medycznych, a tylko niektóre, tym, którzy są uprzywilejowani objęciem polskim systemem ochrony zdrowia bez płacenia składek w Polsce oraz w jaki sposób ma rząd zamiar weryfikować, czy dana osoba objęta świadczeniami medycznymi, które rząd ma zamiar nadal finansować pieniędzmi polskiego podatnika, jest osobą zamieszkałą w Polsce, czy też osobą, która wyłącznie przyjechała do Polski po to, żeby korzystać z danego świadczenia medycznego. Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie, ze względu na to, że ta ustawa jest przedstawiana jako obcinająca przywileje, a w rzeczywistości te przywileje ona chce przedłużyć. Dziękuję bardzo. To był koniec mojego pytania.
Wysoka Izbo, nie należy mylić dwóch bytów prawnych: bezpieczeństwo i szczelność. Konstytucja zapewnia, czy też nakazuje doprowadzić do tego stopnia Wojsko Polskie, aby broniło szczelności granicy Rzeczypospolitej. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to mówmy o bezpieczeństwie żołnierzy, a nie tych, którzy nielegalnie napierają na naszą granicę. Czas o tym bardzo poważnie pomyśleć, a powiem państwu tylko tyle na samo zakończenie, że dziś widzę to tak, że zachodnia nasza granica jest bardziej dla nas niebezpieczna niż wschodnia. Jestem z wnioskiem przeciwnym odroczeniu. Uważam, że takie sprawy na gorąco powinniśmy załatwiać tu i teraz. Otóż, proszę państwa, o demokrację oczywiście trzeba zabiegać, ale przede wszystkim trzeba demokracji przestrzegać. I to, co powiedział tutaj Donald Tusk, po prostu zwyczajnie włosy się jeżą. No proszę państwa, prezydent niczego innego dzisiaj nie powiedział, tylko powiedział o faktach. Powiedział, jak jest, prosto w oczy. Może dlatego was to boli. Mamy dzisiaj 100 konkretów. Po prostu jesteście nierobami zwykłymi. Nie, przez rok czasu oprócz szczucia i nienawiści nie wprowadziliście do systemu politycznego niczego. Dokładnie niczego. A to, że Donald Tusk mówi o tym, że zebrał, proszę państwa, w czerwcu 400 tysięcy ludzi, TVN powiedziało, że to kosztowało 5 milionów. Taka jest wasza demokracja. Po drugie, jeżeli sugeruje Donald Tusk, że pan prezydent ma, proszę państwa, demokrację nie w głowie i nie będzie teraz sugerował gdzie, to ja chcę powiedzieć, że Donald Tusk właśnie społeczeństwo nie ma w głowie, tylko nie chce sugerować gdzie.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
Panie marszałku, ja szybciutko. Ta inwestycja ma swoją historię od 74 roku, rzadko kto o tym wie. Wszystkie władze, i te dobre, i te złe, marzyły o czymś podobnym. No niestety zawsze gdzieś na zakręcie nawet Platforma Obywatelska w 15 albo w 14 roku wydała kilkanaście milionów złotych na opracowanie, które wprost udowadniało, że CPK, tylko wtedy się inaczej nazywało, jest bardzo uzasadnionym projektem.
Dziś dyskutujemy na temat tego, czy to ma być duże, czy to ma być małe. Wiecie państwo, powiem tak, że jak się podsumuje te wszystkie wydatki, kto ma za co płacić, gdzie obligacje, to Skarb Państwa wydałby na to 4 miliardy złotych. Jedynie tyle, co wy dzisiaj na telewizję wydajecie rządową. To chcę powiedzieć, wiecie, w czym jest problem? W mentalności. Wy, panie ministrze, macie mentalność chłopa pańszczyźnianego. Wy po prostu na kolanka. Niemcy muszą wam pozwolić i będzie wszystko w porządku. Taka jest prawda. Wstyd mi za pana.
Pan poseł Szymon Szynkowski vel Sęk.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, otrzymałem takiego SMS-a od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie, siostry, bałagan w tym archeo. Niezły macie bałagan w tym archeo. Tylko szkoda, że kosztem tego bałaganu dzielicie się z tysiącami uczniów, którzy dzisiaj i rodziców uczniów, którzy dzisiaj cierpią z powodu tego bałaganu, tego niechlujstwa, zaniedbania i nie uczestniczą w rekrutacji albo w ramach tej rekrutacji są odrzucani na etapie ubiegania się o przyjęcie do szkół średnich. To jest dramat, to jest dramat. Takiego dramatu w ministerstwie jeszcze nie było. Ale wiecie Państwo, pośród wszystkich rzeczy, zaniedbań, niechlujstw, dramatów w szkole zaledwie po półtora roku rządzenia przez najgorszą minister edukacji narodowej w historii Rzeczpospolitej Polskiej, w historii najsłabszego rządu III Rzeczpospolitej Polskiej. O tym wszystkim będą mówić moi przyjaciele, posłanki i posłowie Prawa i Sprawiedliwości za chwilkę, pewnie w kilkudziesięciu pytaniach. Jedna rzecz jest najbardziej dramatyczna. Pani minister, dlaczego pani tak bardzo nie lubi narodu polskiego? Dlaczego pani do tego stopnia nie lubi tego narodu, że pani nawet rezygnuje z nazwy minister edukacji narodowej? Dowodów na to jest ogromnie wiele, bo przecież to jest szatkowanie lektur, wyrzucanie z lektur obowiązkowych tego kodu genetycznego narodu polskiego. To jest kwestia wpływania niezgodnego z konstytucją na działania, które mają zmierzać do demoralizacji, deprawacji dzieci, niezgodnie z prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie ze swoimi przekonaniami, ze swoim światopoglądem. Dlatego, pani minister, Takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową. Za zdradę narodową. I jeszcze ma pani szczególne osiągnięcia. Realizacja ideologicznej i politycznej agendy kosztem jakości edukacji, antypolska propaganda, likwidacja prac domowych, ograniczanie fizyki, chemii, historii, religii, edukacja seksualna wbrew rodzicom. Nie otrzymała pani promocji do dalszego pełnienia funkcji edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej. Wie pani dlaczego? Dlatego, że pani nigdy porządnie nie przeprosiła również za te haniebne słowa. Za te haniebne słowa w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Haniebne słowa oskarżające naród polski o to, że to my i nasi rodacy budowali obozy pracy, które następnie zamienili się w obozy koncentracyjne. Wstyd, hańba, skandal, pani minister. Do dymisji.